Partia Zosi z Lego Starem. A, według wieku są posortowane. No faktycznie są posortowane. O, to jest ciekawa rzecz. Czy wy znacie to Joseki? Jak to jest? Biały faktycznie tutaj może zejść. To jest poprawny ruch. Biały może też po prostu połączyć. Biały może również na przykład zagrać Hanę i walczyć. Dużo możliwości. Zejście jest jednym z częstszych ruchów. D14. Po D14 biały tak czy siak może zagrać ten ruch. Ogólnie ten ruch na F16 jest strasznie bolesny dla czarnego. Dlaczego? To jest Hane na dwa kamienie. Dwa kamienie mają niedużo oddechów i po takim Hane te kamienie są znacznie słabsze. Więc ruch na D14 jest troszkę zbyt wolny. Powinien czarny zagrać na F16. Tu jest Joseki. Biały jeszcze raz może popełznie, czarny będzie miał dużą ścianę, no ale biały wyjdzie w sentę, mając też już bezpieczne kilkanaście punktów w narożniku i tam już nic białemu nie grozi. No i teraz może biały na przykład tu, żeby zniwelować ścianę. To jest Joseki. Po połączeniu to jest zaraz, tak? Jak jest po połączeniu? Wydaje mi się, że po połączeniu to D14 można grać, bo biały ma troszkę mniej aktywny kształt, więc czarny też się godzi na mniej aktywny kształt, ale nie wiem. Na pewno jest też takie Joseki, że biały wydłuża i wtedy czarny daje Atari i wtedy gra to D14. No bo teraz to już na pewno się nie boimy F16, bo teraz to nie jest Hany, teraz biały kamień na F17 się trochę marnuje. Niepotrzebne połączenie. Tak, czyli to jest Joseki. Wydłużka, Atari, połączenie. No i jak było w grze, biały zszedł i czarny nie wydłużył, a powinien wydłużyć. I skoro czarny nie wydłużył, a powinien wydłużyć, to co teraz biały powinny zrobić? Oczywiście koniecznie, koniecznie, koniecznie zagrać to Hanę. To jest Hane na dwa kamienie, bardzo bolesne dla czarnego. Później nawet będzie można ciąć, być może czarny się wzmocni, ale wtedy no wspaniale, wspięliśmy się na czwartą linię w sentę białymi, więc biały powinny tutaj zagrać na F16. W grze białe zainwadowały, to też jest bardzo duży ruch, ale tamten większy. Tutaj była ciekawa rzecz, Joseki i biały zszedł. W Joseki biały bije i czarny gra na S3, co łapie kamienie białego narożne. Jeśli biały próbuje wychodzić, czarny gra od narożnika i biały nie żyje. Ale biały dostał ponnuki na zewnątrz, więc biały nie ma się czym martwić. W grze jest trochę gorzej, ponieważ to nie jest jeszcze ponnuki. I w przyszłości na przykład czarny będzie mógł zagrać Atari od góry, Więc to jest ważna bardzo nauka dotycząca tego typu kształtów, że złapaliśmy kamień na drugiej linii i nasz przeciwnik daje nam Atari, to wtedy my chcemy zbić, koniecznie, bo jeżeli wydłużymy, to przeciwnik dostanie kolejne ruchy w sentę i powiększy swoją ściankę. To po co? I tak i T5, i T6 oba łapią kamień czarnego. Ale lepiej go złapać w taki sposób, żeby już mieć bardzo solidny kształt. Podobnie gdyby czarny zagrał od góry, też bijemy. Bo gdybyśmy się połączyli, to znowuż czarny by miał jeszcze Atari z drugiej strony. Więc jak dają nam Atari, to my już zbijmy ten kamień, żeby już na pewno on nie żył, żebyśmy my mieli ponnuki. Ponnuki to bardzo, bardzo dobry kształt. W grze czarny się trochę pogubił, bo zagrał Atari nie od tej strony i biały zbił dwa kamienie. To był dobry rezultat dla białego. O, i tutaj czarny jeszcze, pusty trójkąt, bardzo, bardzo zły ruch. W ogóle po co tu grać? A jeżeli już tu grać, to można przecież lepszym kształtem. Z tego się biały cieszył. Tutaj znowu to samo Joseki, tym razem czarny wiedział, jak zagrać. No i właśnie, spójrzmy, co tu się stało. Biały zdążył zagrać na D6, ale czarny zablokował i biały się przestraszył grać Hanę, bo bał się, że czarny go przetnie. No i słusznie. A zauważmy, że gdyby biały wcześniej zbił, to teraz już biały by się nie bał grać Hanę, bo po przecięciu czarnego biały mógłby złapać kamień czarnego. Więc widać, jak duże aji, jak duże słabości tworzy zejście. Lepiej zbić. Kolejna nauka. Jeżeli te kamienie już nie mają szans na przeżycie, a nie mają, bo białe mają tylko dwa oddechy, a czarne mają oddechów aż 4, to nie grajmy tych ruchów. Te ruchy są bardzo złe. Czarny na nich dużo zyskuje. Ale co na nich czarny zyskuje? Ano, czarnego kształt się robi silniejszy i biały traci różne możliwe kontynuacje. Na przykład w innej grze biały mógłby pomyśleć o ruchu na F2, albo w tej grze gdzieś później biały mógłby pomyśleć o ruchu na F2, który grozi, że biały uratuje trzy kamienie. Czarny wówczas będzie zmuszony do złapania tych kamieni, no i biały być może już będzie to mógł traktować jako taki przyczółek do tworzenia grupy w formacji czarnego. A jak biały wypłaci te rzeczy, to nie będzie miał tam ruchów w sentę, więc jeżeli przegrywamy semeai, jeżeli nasze kamienie i tak nie żyją, to nie próbujmy tam grać jeszcze, a tutaj jeszcze inne ryzyko istniało. Czarny mógł w ogóle nie odpowiadać, bo biały i tak już nie żyje. Więc to było trochę niedokładne ze strony białego. Teraz widzimy niezbyt dobry kształt, pusty trójkąt. Prawdopodobnie lepiej zagrać inny kształt. Pusty trójkąt to zawsze powinna nam się zapalić w głowie lampka alarmowa, czerwona, że oj, może możemy osiągnąć ten sam cel jakimś ładniejszym ruchem. W tym przypadku byłoby to D8. No ale różnica nie jest aż tak duża.
Przepraszam, że następny ruch pokazałem, bo chciałem zadać tutaj pytanie. Gdzie teraz należy zagrać? Oczywiście ruch na F16, tak jak był duży, tak i jest duży. Jest bardzo, bardzo, bardzo duży. Natomiast jeżeli chcemy zagrać na prawej bandzie, to gdzie tam zagrać? Jakieś sugestie macie? Gdzie zagrać ruch na prawej bandzie? Jeżeli biały chce tam sobie zbudować takie porządne mojo, wielką formację, być może w przyszłości
Q14 wygląda fajnie.
co 14, Q4, R4. Usłyszałem, że 14, nie wiem czy Q czy R, o Q14, tak. Tak, jak najbardziej wygląda fajnie. No i co jest ważne, to to dlaczego P11, aha, P11. Oj, teraz jest ruch, zaraz, teraz jest ruch białego, P11. P11, piąta linia, odważnie. Natomiast najważniejsza rzecz, o której musimy tutaj pomyśleć, to jest, czy grać bliżej tego kamienia na górze, czy bliżej tych kamieni na dole. Czy może grać symetrycznie. Tutaj jest wolnych przecięć raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Więc możemy zagrać symetrycznie, czyli na linii 12. Moglibyśmy zagrać jakiś tutaj, na przykład o tu. Ale nie powinniśmy grać symetrycznie, dlatego że na dole mamy grupę, która ma dwoje oczu, stojące dwoje oczu. To jest żywa grupa i jeszcze bardzo silna. Kilkukamieniowa ścianka. Bardzo silna grupa. Na górze mamy pojedynczy kamień. On potrzebuje wsparcia. Ta grupa wsparcia na dole, ta grupa wsparcia nie potrzebuje. Dlatego powinniśmy grać bliżej naszego pojedynczego kamienia, bliżej słabszych kamieni i je wzmocnić. W ten sposób zasklepiamy sobie narożnik. No a jak przeciwnik wejdzie, to bardzo fajnie, bo wówczas będziemy mogli go gonić. Będziemy mogli spychać go na naszą ścianę. Na przykład, nie wiem, na przykład w jakiś taki sposób. Spychać go na naszą silną grupę. W Go, kiedy mamy silną grupę, to nie powinniśmy od niej próbować brać punktów. To jest błąd. Powinniśmy brać punkty od słabych kamieni. A jeżeli przeciwnik nam dzieli bandę, to wówczas znowuż nie brać punkty od silnych kamieni, tylko spychać kamień przeciwnika na nasze silne kamienie i cały czas grać od słabszych kamieni, grać od słabszych kamieni. I zobaczcie, co ja wam tutaj radzę. Czarny podzielił stronę, ale w taki sposób, że tu są dwa przecięcia, a tu są trzy przecięcia. I tak biały powinien grać od tych kamieni na górze, a nie od tych na dole, bo te na dole są już żywe, one nie potrzebują dodatkowego wsparcia. Punkty brane od takich kamieni są nudne. Nikogo nie obchodzą.
Więc raczej tak grać. Może tak, ale na pewno nie, na pewno nie tu, na pewno nie od silnych kamieni. Dobra, teraz czarny wlazł, no i biały znowuż powinien raczej zagrać od tego słabego kamienia pojedynczego, niż tworzyć dodatkowe punkty silnym kamieniem. F16, no tak, F16 to jest największy ruch, ale no ale w tej chwili biały był skupiony na prawej bandzie, no i na prawej bandzie lepiej było grać od słabego kamienia. Biały jakby tylko szkodził, każdym ruchem szkodził własnemu kamieniowi. To nie jest dobry sposób gry. Zobaczmy, że tutaj biały już dostał kształt całkowicie przecięta keima. Niedobry kształt. Czarny gra jakimiś pustymi trójkątami, troszkę dziwnie. Troszkę dziwnie. No dobra, biały uratował narożnik, znaczy zdobył tam trochę punktów, czarny dostał coś w centrum i biały kontynuuje atak. I to jest dość wątpliwe. Wątpliwa strategia. Granie kontaktowo do tak wielu kamieni i znowu ten sam zły kształt, całkowicie przecięta keima. Najgorszy kształt w go. Nie grajmy takich kształtów. Tej grupy raczej się nie da skutecznie zaatakować. Zamiast tego warto jest zagrać na F16, Hanę na dwa kamienie, a może nawet przeciąć czarnego można. No ale to jest zbyt agresywny ruch. Biały tutaj bardzo agresywnie grał i niesłusznie. No spójrzmy na te kształty białego. Całkowicie przecięte Ikentobi, całkowicie przecięte keimy. Niedobrze, bardzo, bardzo źle. Biały niewiele zyskuje na tych ruchach, ale teraz zaczął zyskiwać, ponieważ czarny nie zagrał odważnie, nie zagrał Hany ani teraz, ani teraz, ani teraz. Nie, a nie, dopiero teraz zagrał Hanę, ale to już było trochę późno i biały zdążył się połączyć. To dobrze, biały ładnie zagrał, ale wydaje mi się, że gra jest w porządku dla czarnego. Jeśli tylko czarny teraz nie będzie się łączył tej wielkiej ściany, która jest już i tak bezpieczna, tylko zamiast tego będzie rozbudowywał swoją formację na dole. Dlaczego pokazuję rozbudowywanie formacji na dole? Możliwe, że wydaje się, że więcej jest po lewej bandzie. Możliwe, że nawet jest więcej po lewej bandzie, nie jestem 100% pewien. Jednak tutaj jest troszkę trudno stworzyć punkty, bo owszem, my mamy wielką ścianę, ale biały tuż obok ma bardzo silną formację.
Możemy tworzyć punkty tu, jak najbardziej, ale możemy zamiast tego użyć innej strategii, rozbudowywanie tego, co mamy już na dole. Jak najprzyjemniej w go tworzyć mojo. Budować sobie wielki teren w go. Wielu graczy myśli, że kiedy tworzymy mojo, to powinniśmy próbować brać wpływy do centrum, wpływy do centrum, cztery ściany i otoczyć centrum. Ale to jest bardzo trudne, bo stworzymy pierwszą ścianę w porządku, drugą w porządku, trzecią w porządku, ale tu nagle przeciwnik wchodzi, burzy nam czwartą ścianę i nie zostało nam zbyt wiele punktów. Mojo lepiej jest tworzyć tak, jak budujemy wieżę. Czyli najpierw tworzymy wielką formację na bandzie i później tę formację rozbudowujemy do góry, po piętrze, po piętrze. I próbujemy zagarnąć coraz więcej i więcej. O tak, o tak czarny mógłby zagrać. O tak i później tak na przykład, albo tak. I tutaj już ten fundament jest taki w zasadzie pewny, to są już w zasadzie punkty i później w naturalny sposób czarnemu wpada tutaj więcej i więcej punktów. To byłby dobry ruch czarnego. Ten ruch był zdecydowanie zbyt wolny. Och, no i czarny gra zdecydowanie zbyt blisko od swojej siły. Jeżeli już grać po lewej stronie, to na pewno mógł czarny grać dalej, bardziej ambitnie. Czarny wziął tylko, nie wiem, 10 punktów od swojej olbrzymiej ściany. To jest zdecydowanie niewystarczające. Biały z kolei teraz koniecznie powinien grać tu. To jest styk dwóch mojo. Od tego, kto tu zagra jako pierwszy, zależy i granica mojo białego, i granica mojo czarnego. Biały powiększa swoją formację, pomniejszając formację czarnego. Jeżeli z kolei to czarny tu zagra, no to odwrotnie. To czarny powiększa swoją formację, pomniejszając formację białego. Czarny nadal brał pojedyncze punkty od swojej ściany, to był duży, duży błąd. No i biały wreszcie wślizguje się w formację czarnego i teraz biały przejmuje tę grę. Bardzo dobrze tutaj biały pograł, niwelując formację czarnego. No i czarnemu trochę zostało, ale niewystarczająco. Ostatecznie białe wygrały o 6 punktów. Gratulacje. Natomiast jeszcze jedna rzecz. W tej chwili białe próbowały wejść i przeżyć. I to widziałem często w grach Zosi, że Zosia tak pod koniec gry jeszcze próbuje wejść w teren czarnego, znaczy w teren przeciwnika i przeżyć. I często to się udaje. W tej chwili niestety ściany czarnego były zbyt lite, zbyt solidne i nie dało się przeżyć. Szkoda. Natomiast było blisko. Biały stworzył jedno oko, prawie że dwoje. Natomiast mądrość goistyczna jest taka, że kiedy już czarny zasklepi te swoje ściany, kiedy te ściany będą już tak solidne, to wtedy już bardzo trudno wejść.
I zamiast tego dobrze jest wejść, póki te ściany nie są jeszcze zbudowane. Gdyby to teraz biały wszedł na K3, o, no to by była inna śpiewka. Tutaj czarnemu by było bardzo trudno zabić kamień białego. Bardzo trudno. Jeżeli biały by grał tak jak w grze, albo jeszcze jakieś inne techniki używał, no to na pewno przynajmniej ko biały by stworzył. Więc jeżeli chcemy wskakiwać, to nie po podzieleniu się terytoriami, zanim ściany przeciwnika będą lite. Wtedy wskakujmy i przeciwnikowi będzie bardzo trudno. Widziałem, że Zosia jest całkiem niezła w takim przeżywaniu w terenach przeciwnika, nawet kiedy ściany są już bardzo, bardzo mocne i z żelaza. Więc jeżeli ściany jeszcze nie są z żelaza, to wtedy taka inwazja jest po prostu zabójcza dla czarnego i na pewno biały by tutaj dużo, dużo zyskał. W grze no, było bardzo blisko i inwazja zginęła, ale ostatecznie i tak udało się wygrać o komi, także fajnie. No i dobrze. Czy są jakieś pytania do tej partii? Jeśli nie ma pytań do tej partii, to przejdźmy do następnej.